Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś o elemencie optycznym, bez którego część miłośników astrofotografii nie wyobraża sobie życia. Czyli co to jest flattener, jakie są rodzaje, kiedy stosujemy, a kiedy nie stosujemy tego układu optycznego. Jeżeli ktoś z Was posiada kamerę astrofotograficzną lub cyfrówkę z dużą matrycą, bardzo często spotykał się zapewne z problemem tego, że na obrzeżach klatki, na obrzeżach y, obrazowanego pola gwiazdy zaczynają się rozmywać, przypominają bardziej kropelki niż punkty, a w centralnej części obrazu wszystko jest idealnie. Jak temu zaradzić? No wymyślono oczywiście pewien dodatek do teleskopu, pewien układ optyczny, który ma umożliwić albo poprawić to, co obrazujemy na nasze matryce, czy to w kamerach astrofotograficznych, czy w naszych cyfrówkach, gdzie te matryce są z reguły dość duże. Flattener, a dokładnie field flattener, to właśnie taki układ optyczny. Można by to przetłumaczyć na polski jako, nie wiem, spłaszczacz pola. O, może to będzie lepiej nawet brzmiało. Jest to układ stosowany głównie w astrofotografii, którego zadaniem właśnie będzie poprawa płaskości pola obrazu, aby uzyskać jak najlepszy efekt w naszych zdjęciach astrofotograficznych. Co to w ogóle jest ten spłaszczacz pola? To soczewka lub zespół soczewek, które umieszcza się pomiędzy teleskopem a kamerą. Czyli montujemy go w wyciągu okularowym i do tego urządzenia będziemy już montować na końcu czy to naszą cyfrówkę, czy kamerę astrofotograficzną. Standardowy, taki klasyczny flattener nie będzie zmieniał nam ogniskowej. Wiele tych układów również ma funkcję redukcji ogniskowej. Ten dokładnie, który ja tutaj mam, ma redukcję zero przecinek osiem. Jeżeli będziecie widzieli na y, Na takim urządzeniu, na takim układzie optycznym wartość jeden zero to będzie to taki klasyczny spłaszczacz pola, który nie powoduje y, zmiany ogniskowej. A jeżeli właśnie będzie symbol mniejszy od jedynki, będzie to krotność, o ile ta ogniskowa waszego teleskopu zostanie zmieniona. Do czego służy taki układ optyczny dodatkowy? W większości teleskopów, no tutaj będziemy generalnie w tej chwili rozmawiali o refraktorach, czy to A P O, czy E D, obraz nie jest idealnie płaski. Oznacza to, że na brzegach będziemy mieli gwiazdy, które będą bardziej przypominały nam łezki, nie wiem, jakieś przecinki, takie będą zdeformowane i ten układ ma za zadanie poprawić ostrość właśnie na brzegach naszego obrazu. Kiedy będziemy stosować dodatkowe układy, które mają nam poprawić jakość obrazowania? Przede wszystkim w astrofotografii szerokiego pola, czyli mgławica, gromady gwiazd, droga mleczna, teleskopy refrakcyjne, A P O, E D, to właśnie one będą bardzo często wymagały dodatkowego układu. Przede wszystkim wtedy, kiedy będziemy mieli pracę z dużymi matrycami. Większe sensory bardziej uwidaczniają krzywiznę pola. Rodzi się również pytanie dla osób albo od osób, które y, używają niekoniecznie y, A P O czy E D, ale i achromatów. Czy tam również ma rację zastosowanie spłaszczacza pola? O tym na samym końcu, bo jest to dość ciekawy temat i mam nadzieję, że wiele osób może być trochę zdziwionych właśnie takim rozwiązaniem. Kolejne pytanie, które zapewne zostałoby postawione, to czy flattener nadaje się do obserwacji wizualnych. I tutaj z góry mówię nie, nie ma to najmniejszego sensu, dlatego że flattener projektowany jest pod konkretną odległość od sensora do, do sensora aparatu czy kamery. To tak zwany back focus, jest to najczęściej pięćdziesiąt pięć milimetrów, ale o tym będzie za chwileczkę troszeczkę bardziej. W obserwacjach wizualnych używamy okularów, a nie sensorów, więc ich zastosowanie będzie kompletnie niepotrzebne i to urządzenie nawet nie tyle nam poprawi, co może nam pogorszyć jakość obrazowania w refraktorach. Dlatego tego dodatkowego układu optycznego nie będziemy stosowali przy obserwacjach wizualnych.
No i na podsumowanie tej naszej pierwszej części y, dywagacji na temat spłaszczacza pól, moja ulubiona tabelka, gdzie będziecie mieli cechy i zastosowanie właśnie flattenera w astrofotografii, gdzie go stosujemy, gdzie ma rację bytu, a gdzie raczej nie i na co należy zwrócić uwagę przy wyborze flattenera. Troszkę o praktycznym zastosowaniu flattenera. Przede wszystkim jak go używać. Jak już wcześniej wspomniałem, mocujemy go do wyciągu okularowego teleskopu. Najczęściej będzie on wyposażony w gwint M czterdzieści osiem lub M czterdzieści dwa. Za flattenerem umieszczamy kamerę, cyfrówkę, no to czym będziemy obrazować. Oczywiście, jeżeli będzie to cyfrówka, no to należy użyć dodatkowego pierścienia dostosowanego do producenta waszego aparatu. No i bardzo ważna rzecz, na co trzeba zwrócić uwagę, musi być zachowany dystans między flattenerem a matrycą. Jest to zazwyczaj pięćdziesiąt pięć milimetrów, ale producent zawsze podaje, jeżeli byłaby to inna odległość lub dokładnie ta odległość. Jest to bardzo ważne, dlatego że tak wyliczone jest dokładnie optyka całego układu. Ostrzy się jak zwykle, robisz zdjęcia, no i co najważniejsze, na brzegach kadru gwiazdy będą w końcu ostre, punktowe, aż po sam róg. Podsumujmy jak zawsze wady i zalety takiego rozwiązania. Zacznijmy od zalet, więc zalety spłaszczacza pola to przede wszystkim ostre gwiazdy w całym kadrze, bez takich łezek, bez takich przecinków, które często pojawiają się nam na brzegach kadru, co będzie powodowało, iż będzie to bardzo profesjonalny wygląd naszych zdjęć. Niezbędny ten element staje się przy dużych matrycach, czyli A P S C, no a już jeżeli ktoś jeszcze używa full frame'a, no to tam już raczej bardzo ważne będzie wypłaszczenie całego pola. Klasyczny, y, spłaszczacz nie powoduje zmiany ogniskowej. Jeżeli to będzie spłaszczacz z redukcją, będzie to oznaczone. Bardzo ważna zaleta, że jest to układ czy urządzenie, które jest bardzo proste w montażu. Po prostu wkręcamy go w wyciąg okularowy, dalej montujemy już tylko kamerę, aparat i to działa.
No ale są również wady tego rozwiązania. Pierwsza to jest bardzo duża wrażliwość na dystans, na tak zwany back focus. Trzeba co do milimetra ustawić wymagany dystans między spłaszczaczem a sensorem naszej kamery czy aparatu. Inaczej pojawią się artefakty, o czym bardzo dużo użytkowników nie wie i szuka innych przyczyn po zamontowaniu właśnie flattenera. Nie działa z każdym teleskopem. O tym za chwileczkę troszeczkę więcej, gdyż bardzo często jest tak, że do konkretnego modelu naszego refraktora będzie konkretny flattener. To wiąże się znów z innymi kłopotami, że jeżeli będziecie mieli kilka teleskopów, czego Wam bardzo życzę, no to będziecie musieli mieć również kilka takich układów optycznych. Kolejna wada, zwiększa wagę, choć co prawda niewiele, to nie są urządzenia dość ciężkie, ale co jest ważne, wydłuża również teleskop, co może powodować, iż będzie konieczność jego prawidłowego wyważenia. Nie wiem, czy to jest wada, czy nie, ale wrzucam to do wad. Nie używamy oczywiście go przy obserwacjach wizualnych, jest zupełnie niepotrzebny. No i ostatnia wada, to już taka wada stricte portfelowa, czyli te urządzenia potrafią być dość drogie. Powiedzmy, do tańszych refraktorów jesteście w stanie kupić spłaszczacze w granicach czterystu złotych, no może tam do tysiąca paru złotych. Są również niestety bardzo, bardzo drogie, renomowane flattenery. Chciałbym Wam również, nie wiem, czy akurat będzie to widać tutaj no, na takiej małej rozdzielczości, ale chciałbym Wam pokazać różnicę między zdjęciem zrobionym bez flattenera i zdjęciem zrobionym z flattenerem. Więc tutaj w tej chwili widzicie zdjęcia zarówno wykonane bez dodatkowego układu, który ma spłaszczyć pole, i z tym układem. Mam nadzieję, że będzie ta różnica dostrzegalna. Na finalnych zdjęciach jednak ta różnica jest bardzo duża. Oczywiście kolejny raz podkreślam, że będziemy stosować to rozwiązanie raczej przy matrycach dość dużych. A czy przy matrycach małych ma to sens, będzie dalej w materiale.
Kiedy nie stosujemy tego układu? Kiedy zastosowanie flattenera nie ma sensu? Przede wszystkim kolejny raz podkreślam, do obserwacji wizualnych. To ten układ dodatkowy optyczny działa praktycznie tylko i wyłącznie w astrofotografii. Dla ludzkiego oka nie ma on kompletnie znaczenia. Ta krzywizna pola będzie w mniejszym stopniu dostrzegana, bo sam wzrok bardziej dostosowuje się do obrazu. Takiej funkcji oczywiście nie mają kamery, nie mają aparaty. Nie stosujemy go w teleskopach zwierciadlanych, czyli w Newtonach, Schmidtach, R C, Makach. Nie współpracuje on z takimi urządzeniami. Do tego typu teleskopów będziemy mieli inne wady, więc będziemy stosowali inne rozwiązania. Takim, można powiedzieć, no nie wiem do końca czy odpowiednikiem, ale równoważnikiem spłaszczaczy pola w teleskopach zwierciadlanych będzie na przykład korektor komy. To jest rozwiązanie, które znów ma zniwelować pewne wady, które powstają właśnie szczególnie na zdjęciach, na brzegach, w teleskopach zwierciadlanych, ale samych flattenerów jako takich nie będziemy do nich stosować. No i kolejny bardzo ważny punkt w małych matrycach. Tam nie ma sensu stosowanie flattenera. Różnica będzie niezauważalna, czyli jeżeli będziemy mieli takie kamery bardziej planetarne, nie wiem, o przekątnej chipa pół cala czy jedna trzecia cala, przy tych małych sensorach efekt krzywizny pola jest praktycznie niewidoczny, więc nie ma sensu ładować dodatkowego układu optycznego, który oczywiście będzie również miał jakiś tam wpływ na obrazowanie. No i przede wszystkim coraz lepszy sprzęt, coraz lepsze konstrukcje refraktorów mają również obecnie wbudowane korekcje pola. Więc jeżeli wasz refraktor będzie miał coś takiego, no ale myślę, że jeżeli wasz refraktor będzie miał korekcję pola, to w ogóle ten odcinek nie jest dla was, bo to już jest wyższa szkoła jazdy. Wówczas dodatkowego flattenera, broń Panie Boże, nie stosujemy, dlatego że wpłynie on dużo bardziej negatywnie niż pozytywnie, gdyż dodatkowy układ będzie już psuł, a nie poprawiał obrazowanie na naszych chipach, kamerach czy tam aparatach, w zależności co się podepnie na końcu teleskopu.
No i cóż, no jak zawsze na podsumowanie ulubiony mój sposób, czyli tabelka, gdzie będziecie mieli wyszczególnione typy teleskopów, czy flattener ma tam sens, czy nie. No i takie dodatkowe uwagi, które mi się nasunęły. Mam nadzieję, że ta tabelka pozwoli Wam zapoznać się dokładnie z tym, gdzie stosujemy to rozwiązanie, gdzie go nie stosujemy i da Wam obraz właśnie teleskopów, gdzie ma zastosowanie w ogóle takie rozwiązanie. Jeśli już wspomniałem o rozwiązaniu dla teleskopów zwierciadlanych, czyli korektorze komy, to również porównanie między flattenerem a korektorem komy. Jakie są różnice, jakie zastosowania oraz jakie wady koryguje każde z tych urządzeń. Tak jak powiedziałem, jest to nie to samo, ale mniej więcej równoważnik w zastosowaniu, dlatego że inne problemy będziemy mieli w refraktorach, a zupełnie inne problemy mamy w teleskopach zwierciadlanych. Ale aby uściślić to, co wcześniej powiedziałem, myślę, że ta tabelka bardzo dobrze obrazuje, kiedy stosujemy jakie rozwiązanie. I jeszcze raz takie podsumowanie, moim zdaniem najbardziej praktyczne, czyli kiedy stosujemy, a kiedy nie stosujemy spłaszczacz pola. Stosujemy, kiedy masz refraktor i fotografujesz szerokie pola. Jeżeli używasz dużej matrycy, czyli A P S C, a jeżeli full frame, to już w ogóle praktycznie zawsze. I przede wszystkim, kiedy masz zniekształcone gwiazdy na brzegach kadru, bo może okazać się, że akurat twój teleskop, twój refraktor jest taki, który sam załatwia ten problem. No a nie stosujemy fla-, flattenera, jeżeli mamy teleskop zwierciadlany. Zamiast tego będziemy używali do astrofotografii równoważnego rozwiązania, czyli korektora komy. Robisz obserwacje wizualne, to jest zupełnie zbyteczne. No i jeżeli masz przede wszystkim teleskop z małą aperturą i małym polem obrazu, wówczas również to rozwiązanie mija się z jakimkolwiek sensem. Na zakończenie jeszcze dwa tematy, które chciałbym poruszyć. Pierwsze to rodzaje flattenerów, a nazwijmy to już tak po polsku, spłaszczaczy pól. Mamy flattenery uniwersalne, czyli pasujące do wielu refraktorów, ale wymagają dopa-, dopasowania backfocusa i adapterów, aby ta odległość była taka, jak powinna być, czyli najczęściej pięćdziesiąt pięć milimetrów między, y, układem optycznym a, y, matrycą. No i mamy flattenery dedykowane, zaprojektowane pod konkretne teleskopy. Tutaj to rozwiązanie będzie już tak jakby gotowe, czyli mamy, wkręcamy, no i po prostu to działa. Chciałbym Wam również to, co już wspomniałem wcześniej, zwrócić w, przy typach flattenerów uwagę na to, że będziecie mieli urządzenia, może nie urządzenia, a układy, które będą powodowały zmianę ogniskowej. Na przykład ten mój ma zero przecinek osiem i dedykowany jest do tego refraktora, który tam widzicie w tle u góry. Są również takie, które nie powodują zmiany ogniskowej i one są oznaczone właśnie wtedy krotnością jeden. Jeżeli już rozmawiamy o układach, które są uniwersalne i przeznaczone do konkretnych modeli, chciałbym Wam teraz przedstawić kilka modeli uniwersalnych. Nie będę tutaj mówił o modelach dedykowanych, dlatego że one związane są z konkretnym modelem refraktora, z konkretnym modelem teleskopu. Obecnie widzicie tutaj kilka modeli, które są uniwersalne albo powiedzmy przystosowane do konkretnej rodziny teleskopów. Bo zdarza się tak, że producent tak zaprojektuje swój układ optyczny, że będzie on pasował nie tylko do jednej konkretnej ogniskowej, jednego konkretnego teleskopu, ale również do całej rodziny, jak na przykład w przypadku rozwiązań do teleskopów Skywatchera. Tak jak powiedziałem, przy uniwersalnych spłaszczaczach bardzo ważne będzie zastosowanie, dobranie odpowiedniego backfocusu, aby artefakty nie występowały na Waszych zdjęciach, czyli aby to jeszcze bardziej nie pogorszyło tego, jak wygląda Wasza fotografia, a zrobiło efekt, który ma zrobić, czyli wypłaszczyć pole w pełnym kadrze. Tutaj chciałbym Wam jeszcze przedstawić jedną tabelkę, tym razem dedykowanych flattenerów do konkretnych sprzętów albo do konkretnych rodzin sprzętów. Nie będę tutaj nic omawiał, to po prostu jest tylko i wyłącznie kwestia informacyjna. Zresztą jeżeli macie konkretny refraktor, to i tak wiecie, czego już szukać.
A jeżeli macie kilka refraktorów i posługujecie się nimi w astrofotografii, dobrze byłoby się zastanowić nad rozwiązaniem uniwersalnym, aby ograniczyć koszty, choć przy astrofotografii koszty to chyba jednak jest rzecz wtórna. I już zupełnie na koniec dzisiejszego materiału taka podstawowa wiedza w pigułce, jak zawsze w tabelce, na co zwrócić uwagę przy wyborze spłaszczacza pola. Przede wszystkim ogniskowa teleskopu. Musi być ten układ dostosowany do długości ogniskowej, musi być dobrany odpowiednio do sprzętu. Tak jak mówię, bardzo ważna rzecz, czyli tak zwany back focus, najczęściej pięćdziesiąt pięć milimetrów. Trzeba dokładnie ustawić dystans tak, aby ta odległość była zachowana pomiędzy układem optycznym a matrycą. Kolejna rzecz, kompatybilność gwintów. Upewnij się, że do Twojej kamery, do Twojego wyciągu będzie odpowiedni dany gwint, dana średnica, aby nie było później kłopotów. No i na co zwrócić yy, uwagę? Na to, że jeżeli będziecie mieli kamery z małymi sensorami, nie opłaca się, nie ma sensu stosowanie tego rozwiązania. Powinien być on stosowany przy matrycach dużych, czyli A P S C, full frame, tam gdzie macie, tam gdzie występują matryce o dużej przekątnej. I zupełnie na koniec temat, który zapowiedziałem na początku, czyli czy flattenery będziemy stosować do achromatów. Technicznie rzecz ujmując, tak, jak najbardziej można robić takie rozwiązania. I powiem szczerze, że ja takie rozwiązanie robiłem. Te zdjęcia, które e, przedstawiałem Wam wcześniej, są robione z achromatu. Dawno, dość dawno temu, e, ze sto dwudziestki siódemki miałem taki achromacik. E, on miał bodajże F siedem tam z jakimś kawałkiem i tam miałem pożyczony flattener i próbowałem, czy to ma sens. Tak, ma to rozwiązanie sens. Oczywiście będziemy przy achromatach mówili o wielu innych problemach, takich jak aberracja chromatyczna, takich jak mniejsza precyzja układu optycznego, czy również dłuższe ogniskowe, mniej dostosowane do astrofotografii szerokich pól, czyli robienia na przykład głębokiego kosmosu. Ale z technicznego punktu widzenia, jeżeli macie dobry achromat, a trafiają się takie, ja na przykład ten, który widzicie za mną, E S A sto dwadzieścia siedem bardzo lubię i powiem szczerze, że wiele fotografii na nim wykonuję, mimo że jest to achromat. Jest to dość udany model i nie mam do niego w tej chwili spłaszczacza, ale myślę, że robiłby tam bardzo, bardzo dobrą robotę. Więc ja wiem, że zaraz będzie milion głosów, że achromaty nie nadają się do astrofotografii, ale jeżeli macie te achromaty, jeżeli Wam się gdzieś uda na rynku wtórnym trafić jakiś flattener po dobrych pieniądzach, przyzwoity, który będzie pasował do Waszego achromatu, a szczególnie jeżeli wpadnie Wam w rękę jakaś fajna cyfrówka, to takie rozwiązanie ma sens i technicznie będzie działać poprawnie. I jak zawsze na koniec, jeżeli takie materiały, jeżeli takie filmy się Wam podobają, bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji. To dla mnie sygnał, że czekacie na te rozwiązania, że szukacie takich rozwiązań i że ta moja praca jest dla Was potrzebna, wystarczająca i wnosi coś w Wasze rozwiązania astronomiczne i astrofotograficzne. A te osoby, które w stanie są wesprzeć mnie, zapraszam na patronite kropka p l. Wyszukujcie tam moją astronomię, zostańcie patronami. Cieszmy się razem z rozwoju kanału, a niebawem będę miał prezent. Prezent dla każdego z moich patronów. Mam nadzieję, że będzie to dla Was miłe zaskoczenie. Ale co to będzie, dowiecie się z maili, które myślę, że niebawem już zaczną do Was spływać. I mam nadzieję, że z mojego prezentu, z mojej wdzięczności w stosunku do Was ucieszycie się, wykorzystacie i spotkamy się razem na wspólnych obserwacjach. To tyle na dziś. Serdecznie dziękuję. Raz jeszcze zapraszam do subskrypcji. Zapraszam te osoby, które mogą do wsparcia. No i cóż, do zobaczenia pod ciemnym niebem. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.